Dobrze, panie trenerze, wygrana, aczkolwiek tych bramek mogło paść więcej, prawda?
Zgadza się, powiedziałem chłopakom bezpośrednio po meczu, że mogliśmy tutaj sobie dzisiaj bilans bramkowy naprawdę bardzo poprawić, tym bardziej, że mamy ujemny, jak wiadomo, po tych wszystkich meczach. Dzisiaj ostatnia kolejka i taki mecz się ułożył, że można to było zrobić, no ale niestety skuteczność nas zawiodła i powiem tak, kwestia myślenia głów chłopaków, że te sytuacje jak mieli w drugiej połowie, szczególnie grając z wiatrem, mogli spokojnie wykorzystać, tylko nie na siłę, tak jak to robiło wielu, tylko tak jak trzecią bramkę strzeliliśmy Mateusz, gdzie bardzo ładnie nogę ułożył i to wystarczyło, żeby strzelić bramkę.
I bramka bezpośrednio z rogu Wawrzyczka, prawda? To ozdoba tego meczu.
No, no na pewno cieszymy się z tego, bo tym bardziej to była bramka na dwa jeden, bo był taki moment na, na styku w tym meczu. A chociaż wydaje mi się, że tam może delikatnie obrońca od nich dotknął, ale praktycznie bezpośrednio z rogu, także wykorzystaliśmy ten element wiatru, że tak powiem, w drugiej połówce, gdzie graliśmy naprawdę z silnym wiatrem i to nam pomogło w tym momencie strzelić tą bramkę.
No Wisła było stać na strzelenie jednej bramki na samym początku meczu. Co pan tutaj sobie pomyślał? Przegrywamy jeden zero.
Yy, powiem szczerze, to był tak, tak, taki początek meczu, że mi się przypomniał mecz, jak graliśmy na Kaczycach, gdzie strzeliliśmy też dokładnie w drugiej minucie bramkę i dowieźliśmy te jeden zero do końca, ale patrząc z biegiem czasu, gdzieś tam była dziesiąta, piętnasta minuta, jak z gospodarzy powietrze schodziło, bo widać te ich problemy jednak są dosyć duże, to myślałem, że prędzej czy później tę bramkę postrzelamy, no tak się stało.
Dobra.